Yo, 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 moi drodzy, witam Was w kolejnej edycji Butu na Melanż. Mianowicie dzisiaj będziemy tutaj analizować przydatność w lokalach taneczno-użytkowych buta o nazwie Air Jordan 1 93, moi drodzy, czyli tak zwanego połączenia jedyneczek z ósemeczkami. Z jedyneczek, jak widzimy, mamy wszystko, z ósemeczek, jak widzimy, mamy wykorzystanie tutaj materiałów, plus klasyczne logo na jęzorze, plus emblemacik 23 z przodu. Jak widzimy, moi drodzy, but jest połączeniem klasycznym, jest to jedynka inspirowana ósemeczkami, tutaj nie ma żadnych kurczę udziwień, nie ma więcej elementów z ósemek, co po prostu luźna inspiracja i umieszczenie ich emblematów w różnych tutaj miejscach, gdzie można było te emblematy umieścić. Jak widzimy, kolor szary jest kolorem, który sprawia, że czujemy się normalnie, czujemy się klasycznie, czujemy się smukło, czujemy, po prostu jesteśmy zimni jak stal, natomiast pomarańcz pokazuje to, jak naprawdę jesteśmy szaleni. Jest to połączenie, tak jakby założyć trampki do garnituru. Z jednej strony jesteśmy poważni, z drugiej strony jesteśmy szaleni. Tak jak zrobić sobie fryzurę na czeskiego piłkarza, czyli ściąć z przodu się na elegancko, ale z tyłu zostawić grzywkę, żeby było z przodu na sportowo, z tyłu na sportowo, z przodu na elegancko, z tyłu na sportowo. Tak więc, moi drodzy, jeżeli posiadasz mohawka, posiadasz z tyłu grzyweczkę, ale z przodu masz ścięte, to jest but dla Ciebie. Jeżeli nie posiadasz tak też, to jest but dla Ciebie. But dla wszystkich fanów jedynek, które nie są już tak obklepanymi kolorystykami, które chcą wnieść coś świeżego do swojej szafy, którzy chcą mieć klasyczny bucik w szarości, żeby sobie dopasować do jakichś tam elementów garderoby, ale chcą troszeczkę pokazać szaleństwa pod postacią właśnie tej pomarańczu. To jest właśnie but dla Was. But jak najbardziej poszukiwany w kolorze jesiennym, w sferze jesiennej, w sferze zimowej, kiedy wszyscy śmigają w żółtych butach albo w jakichś brązowych, czarnych. Wy pokażcie, że jesteście szaleni, pokażcie szarością. Na pewno wszystkie kukurynki zwrócą na Was uwagę, ponieważ zobaczą, o, widziałeś te szare buciki, a ten pomarańcz? Boże, jaki on jest poważny, a jednocześnie szalony. No słuchajcie, no but na melanż, część 395. Wielkie dzięki, Skoczny Bob, pozdrawiam, hej!